Ponieważ po zeskoczeniu chłopca prędkość wózka wzrosła, więc sytuacja mogła wyglądać tylko w jeden sposób. Mianowicie, jeśli wózek porusza się z prędkością V w lewą stronę, to chłopiec skoczył w prawą stronę. Przed zeskokiem układ, czyli wózek i chłopiec, posiadają pęd P. Po zeskoczeniu wózek zwiększył swoją prędkość do V jeden, a chłopiec posiada prędkość V. Pędy po zeskoczeniu chłopca są P M duże wózka i P M małe chłopca. Stosujemy zasadę zachowania pędu, ponieważ z zewnątrz na układ chłopiec-wózek nie działają żadne siły zewnętrzne, czyli pęd układu przed zeskoczeniem chłopca jest równy różnicy pędów wózka i chłopca. Wózek po-, pojechał dalej w lewą stronę, a chłopiec skoczył w prawą. No i koniec fizyki. Banalne rozwiązanie matematyczne. Wyznaczamy V, znajdując dwa metry na sekundę.